Julian Tuwim, pstryk. Sterczy w ścianie taki pstryczek. Mały pstryczek, elektryczek. Jak tym pstryczkiem zrobisz pstryk, to się widno robi w mig. Bardzo łatwo. Pstryk i światło. Pstryknąć potem jeszcze raz. Zaraz mroko toczy nas. A jak pstryknąć trzeci raz, znowu dawny świeci blask. Taką siłę ma tajemną ten ukryty w ścianie smyk. Ciemno, widno, widno, ciemno. Któż to jest ten mały pstryk? Może świetlik? Może ognik? Jak tam dostał się i skąd? To nie ognik. To przewodnik. Taki drut, a w drucie prąd. Robisz pstryk i włączasz prąd. Elektryczny, bystry prąd. I skąd światło? Właśnie stąd.